Klaudiusz, chodź. Dawaj, idą. Słuchaj, ci, co teraz wchodzą, to oni. Wszystko robimy tak, jak ustaliliśmy.
Czy ty chyba zwariowałaś?
No co ty taki pruderyjny jesteś, Klaudiusz?
Dobra, dobra, będzie tak jak chcesz, ale potem znikniesz i już cię tu więcej nie zobaczę, dobra?
Dobra, dobra, czyń honory.
Dziękuję bardzo.
O, pan Piotr. Dzień dobry. Dobrze, że pan jest, bo coś pan ostatnio zostawił.
Wie pan, to raczej niemożliwe.
Byłeś już tutaj?
Nie. Przepraszam, ale to chyba jakaś pomyłka.
Pan Piotr Nowak, stomatolog, prawda?
Tak, ale...
Jest pan naszym stałym klientem. Pan i pańska koleżanka zostawiliście u nas ten oto biustonosz.
Proszę pana, proszę to zabrać. Nigdy tutaj nie byłem, jestem tutaj pierwszy raz w życiu. Cholera jasna, no.
E, ręczniki są w toalecie, toaleta jest... A zresztą pan sam wie, gdzie jest toaleta.
Pan mnie z kimś myli, ale dziękuję, trafię sam.
Przepraszam bardzo, e, nie chcę się wtrącać, ale wygląda pani na kobietę z klasą, a pan Piotr jest znany z tego, że przychodzi tutaj ze swoimi, jakby to powiedzieć, e, różnymi koleżankami. E, No nic, nie chcę psuć wieczoru. E, Zaraz przyjdę odebrać zamówienie.
Przepraszam? Tak?
Powiedziałem, co miałem powiedzieć. Niech ktoś mnie zmieni, bo ten facet zaraz mnie przywali.
Dobra, spisałeś się. Zrobiłem, co chciałaś. Zadowolona?
Nawet, nawet. Teraz poczekam na efekt.
Aśka. Aśka, przepraszam cię, kompletnie nie rozumiem tej akcji. Domyślam się, kto...
Piotrek, to jest najgorszy wieczór w moim życiu. Ten kelner powiedział, że sprowadzasz tu jakieś dziewczyny.
No błagam cię. Chyba mu nie uwierzyłaś, Asia. Przysięgam ci, nigdy tutaj nie byłem.
Tak? To dlaczego tyle on o tobie wie, co?
Nie, może Sylwia maczała w tym palce, mogę się tylko domyślać.
Tak, bo Sylwia jest przyczyną całego zła na świecie.
Aśka, jej przyjaciółka poleciła mi to miejsce. Pamiętasz, jak się czułaś, jak ja wierzyłem w kłamstwa, które Sylwia o tobie opowiadała? Znaczy, możesz sobie wyobrazić, jak ja się teraz czuję. Nigdy tu nie byłem.
Okej. Wierzę ci.
Uff. To co robimy? Masz jeszcze ochotę gdzieś ze mną iść?
Tak. Ale mam już dosyć knajp na dzisiaj.
Okej, w takim razie pójdziemy do mnie. Pokażę ci moje modele samolotów.
Modele samolotu?
No co się śmiejesz? Ja poważnie mówię.
Tak?
A nie wierzysz mi znowu, tak?
Przecież już ci mówiłam, że ci wierzę.